Witajcie na naszym kanale. Dzisiaj zrobimy sobie pierwszy odcinek nowej serii. Będzie to seria o wyrzutniach Nerf. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, bo, bo Dawidek już bardzo chciał, żebyśmy coś kupili. I udało nam się dzisiaj trafić, zobaczcie, na taką super promocję. Za czterdzieści osiem pięćdziesiąt dziewięć znaleźliśmy tutaj taką wyrzutnię, taką kuszę ym, na te lotki, na te rzutki yy, z Nerfa. To jest yy, z serii Star Wars. Star Wars Przebudzenia Mocy z siódmego epizodu Chewbacca Bowcaster. Yy, Mam nadzieję, że jest to coś fajnego. W zestawie tutaj, jak widzicie, pudełeczko. Yy, Otrzymujemy pięć tych rzutek i kuszę. Zasięg takiej kuszy, zobaczcie, to jest około dwudziestu metrów, czyli tak sobie średnio bym powiedział. Raczej, tak jak przeglądaliśmy inne pudełka, to jednak większość takich klasycznych wyrzutni miało dużo większy zasięg. Ale jak na początek, jak na wiek mojego tutaj synka, który ma pięć lat, myślę, że w zupełności wystarczy. Zobaczcie, bo przedział, przedział wiekowy to jest plus osiem, więc troszeczkę wcześniej zaczynamy, no ale jest Dawidek prawdziwym mężczyzną i już nie może się e, obyć bez broni. Zobaczcie, tutaj mamy przegląd, jak mniej więcej prezentuje się ta nasza wyrzutnia, kusza. E, zaraz ją sobie tutaj rozpakujemy i pokażemy Wam, jak ona wygląda. Myślę, że wyjdziemy również na podwórko, ustawimy sobie tam jakąś przeszkodę, czy, czy jakąś, e, jakiś zestaw puszek i będziemy próbowali je strącić. Mam nadzieję, że Wam się spodoba taki odcinek, że, że będziecie e, zadowoleni i jeśli będzie to coś, co, co Wam się podoba, to myślę, że nie zakończymy naszych tutaj produkcji filmowych tylko na tym jednym zestawie, a będzie ich więcej. Zobaczcie, jeszcze szybciutko powiem, ta cena to jest czterdzieści osiem pięćdziesiąt dziewięć, to jest naprawdę rewelacyjna cena. Kupiliśmy ten zestaw, tą wyrzutnię w sklepie Leclerc. Tam naprawdę teraz były duże, bardzo duże przeceny. Były też inne, te większe wyrzutnie, ale niestety spóźniliśmy się, już nie były do kupienia, a naprawdę ceny to były zazwyczaj trzydzieści procent ceny katalogowej, bo zobaczcie, nawet ta wyrzutnia, w katalog sobie tutaj przygotowałem, ona, zobaczcie, kosztuje sto pięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli teoretycznie kupiliśmy ponad sto złotych taniej niż ona kosztuje. To jest nawet mniej niż trzydzieści procent ceny katalogowej. Tak więc jeśli macie gdzieś w pobliżu sklep Leclerc, to pędźcie tam czym prędzej, bo naprawdę warto moim zdaniem za taką cenę kupić te kusze. A teraz już bierzemy się za rozpakowywanie i zobaczymy, co w pudełeczku znajdujemy.
Tak jak mówiłem, jest to debiut, wybaczcie, jeśli będziemy popełniać jakieś błędy, bo naprawdę nie mamy jakiegoś dużego doświadczenia związanego z nerfami. My mamy może już ze dwa, dwie te wyrzutnie, takie ze starszych lat, ale, ale Dawidka to są pierwsze takie, takie prezentowe zestawy. Więc tutaj jest instrukcja składania kuszy i tak się prezentuje w pudełku w całości umieszczony ten zestaw. Tak więc bierzemy się za rozpakowywanie i za chwilę mam nadzieję, że uda nam się ją złożyć i Wam tutaj zaprezentować w działaniu. Już bierzemy. W tym zestawie dostajemy pięć, pięć naboi, tak więc nie jest zbyt dużo. Przydałoby się oczywiście więcej, bo jak wszyscy pewnie, którzy mają nerfy, wiedzą, zazwyczaj bardzo szybko w takim przerażająco wojennym zgiełku te, te naboje giną. My już kilka razy do tych poprzednich dokupowaliśmy, ale teraz już tutaj rozkładam. Mam nadzieję, że, że mi się uda. No nie wiem, może czy wam to wszystko pokazywać, czy was interesuje otwieranie pudełka, no ale jak już, jak już nagrywamy, no to powiedzmy, że wszystko pokażemy krok po kroku. Te wcześniejsze nerfy, które mamy, to ma-, też pokażemy wam na którymś odcinku. To naprawdę jesteśmy z nich zadowoleni. One są u mnie w domu, myślę, że kilka ładnych lat. Myślę, że tak o ponad siedem osiem i cały czas świetnie działają, świetnie się prezentują. Tak więc mieliśmy duże zaufanie do tej firmy. Mam nadzieję, że, yy, że nic się tutaj nie zmieniło, że nadal one są tak solidne i bez problemu będą działać tak długo jak tamte. Zobaczcie, tu mamy taką lunetkę. Oczywiście jest to taka zabawkowa, nie ma w środku praktycznie yy, żadnych szkiełek, tak więc yy, nic ona tutaj jak gdyby nam nie daje. Tak naprawdę. A więc montujemy. No i jesteśmy, mamy złożoną kuszę. Zobaczcie, kusza Chewbakki już tutaj w całej okazałości. Jeśli chodzi o sk-, samo składanie, to naprawdę jest bardzo proste. Wedle tej instrukcji nawet taki mój tutaj Dawidek sześciolatek bez problemu dał sobie z nią radę. Ym, tak jak mówiłem, mówiłem, to już, y, <laughs> to był nasz debiut, jeśli chodzi o składanie tych nowych serii. Y, całość konstrukcji prezentuje się, myślę, że fajnie, naprawdę tak efektownie. Y, te dodatki, takie jak te lunetki, no to są takie, myślę, gadżeciki, które niekoniecznie tutaj nam już w, w bojowym ekwipunku są potrzebne. Y, już w-, je-, jak gdyby w akcji będą, myślę, że bardziej przeszkadzały niż, niż, niż pomagały. Aczkolwiek no, do ogólnego wyglądu myślę, że to jest plus. Minusem jak dla mnie jest to, że, że jednak wygląd jest taki zrobiony troszeczkę od oka, bo zobaczcie, o ile z tej strony wszystko pięknie, ładnie tutaj kolba jest wyprofilowana, wszystko ładnie się prezentuje, to zobaczcie, z drugiej już tak jak gdyby było tutaj zastosowane jakieś oszczędność, marte, jakieś oszczędności tutaj w tym, w tej konstrukcji, bo widzimy, że i śrubeczki tutaj nie, nie zamaskowane i z tej strony tak wygląda to jakby, jakby cała konstrukcja była przeznaczona do tego, żeby wisieć gdzieś w gablotce, a nie do tego, żeby, żeby się nią bawić, czy żeby komuś ją nawet pokazać. Zobaczcie, kolba, tutaj jest pusty plastik. Yy, No słabo to wygląda. No powiedziałbym, że tutaj jak, od, jak ode mnie to jest minus. Magazynek tutaj jest zamocowany. Prezentuje się tak. No ciężko tutaj powiedzieć, czy to jest dobrze, czy źle. W każdym razie jest pod ręką. Możemy bez problemu te nasze naboje sobie tutaj wyciągać i strzelać. Zaraz tutaj pokażemy może, jak ona strzela. Nabój montujemy od tej strony i strzał. Fu, widzieliście, odbiło się od ściany i powróciło tu do nas, także dobrze. Yy, cały naciąg to jest prosta sprawa. Yy, o ile z tymi starszymi nerfami właśnie mieliśmy problemy, bo Dawid do teraz nie potrafi naciągnąć, tak mocno się to robiło, że nie jest w stanie naciągnąć jednego z tych naszych, yy, jednej z tej naszych wyrzutni i, i ona sobie leży, dopóki nie nabierze więcej krzepy, to tutaj bez problemu gumeczkę naciągnie i bez problemu odda strzał. Także tutaj duży plus. Cóż więcej możemy powiedzieć? Jeśli chodzi o cenę, to jeśli idzie o katalogową, to bym powiedział, że no troszkę za wysoka, ale to za ile my kupiliśmy, to już naprawdę rewelacyjna i tak jak mówiłem, jeśli macie sklepy Leclerc gdzieś w pobliżu, to bardzo, bardzo Was zachęcam do zakupu tej, tej kuszy Chewbacki, póki one jeszcze są. Cóż więcej, za chwilę wyjdziemy na podwórko, wypróbujemy naszą kuszę w akcji, ustawimy sobie jakieś, jakieś tutaj elementy do, do strącania i spróbujemy je ustrzelić.
Jesteśmy na dworzu, tutaj przygotowany, zobaczcie, mamy strzelnicę, a za chwilę nasz tutaj młody żołnierz siedzi już tutaj przygotowany, nie może się doczekać i za chwilę wykona pierwsze strzały. Zobaczymy, czy uda mu się coś zrzucić. Naceluj tam, synu. Pięć strzałów.
Ma, żeby tutaj te nasze buteleczki, bum, poleciało to gdzieś
Do, do krzaków.
do krzaków. No to następny strzał i, i zaraz zobaczymy. On jest jeszcze nieobeznany, jeśli chodzi o celność tego, nie wie dokładnie, jak tutaj należy skupiać, jak należy przycelować, ale za wysoko, synu. Jeszcze, jeszcze ładuj. Ostatnie trzy strzały zostały do...
Dwie. Dwie.
Nie, trzy.
Dwie.
No a ta w dłoni co masz?
To trzecia.
No, no to dawaj. I trzeci strzał. Zobaczymy, czy uda się chociaż jedną puszkę. Nie udało się. Mało tam nie, nie trafiłeś w psy. Więc musisz troszkę niżej, bo, bo jednak za każdym razem praktycznie każdy kształ, yy, strzał poszedł za wysoko.
Nie ma.
Tak więc musisz troszeczkę przycelować i odrobinę jeszcze niżej, synu, jeszcze.
Tak?
No, no spróbuj tam. No. O, widzisz, no, <laughs> a teraz z odbitki, ale, ale dwie poszły tak rykoszetem.
Jest dwa!
Widzicie, jakie rykoszety są groźne. Dawid tutaj rykoszetem yy, butelki zrzucił, tak więc możemy mu, myślę, zaliczyć. Dwie zrzucił, także, także nie jest źle. O, i teraz też już było bardzo blisko, naprawdę mało brakowało, tak więc kończymy już nasz program, nasz odcinek. Myślę, że, że naprawdę fajna zabawa dla każdego młodego, młodego sympatyka nerfów. Do zobaczenia, zapraszamy na następne nasze filmiki. Cześć!